Przestań się porównywać. Co ci to w zasadzie daje? Zawsze znajdą się gorsi i lepsi od ciebie. Jeśli porównujesz się z gorszymi, to możesz w sobie pielęgnować takie uczucia jak duma, pogarda, wyższość i nic dobrego to ci nie daje, nic dobrego ci to nie robi. Uwierz mi, jest to trucizna, którą pijesz. I jeśli gardzisz innymi, to tak naprawdę sam sobą gardzisz. I jeśli chcesz pracować nad poczuciem własnej wartości, to przede wszystkim wyzbywaj się tej pogardy wobec innych ludzi. A jeśli porównujesz się z tymi, których uważasz za lepszych, to może w tobie się rodzić zazdrość, może się w tobie rodzić bunt. Znowu tkwienie w roli ofiary, że innym się udało, innym się powodzi, inni mają lepiej, innym jest jakoś łatwiej niż tobie. I znowu wprowadzasz się w bardzo nieprzyjemny, destrukcyjny stan. Takie uczucia i, i takie postawy, które cię nie mobilizują do działania, które cię nie zachęcają do działania, do wyjścia z tego, tylko które cię pognębiają, poniżają, które cię przygnębiają i powodują zniechęcenie. I czasami mówimy, no ale trzeba właśnie sobie wyobrażać tych ludzi, którym się udało i, i, i do nich się jakoś odnosić, mieć takich swoich idoli, taką swoją personę. Okej, jeśli rzeczywiście widzisz, że coś takiego ci służy, że masz jakąś taką postać, która jest takim twoim herosem, takim twoim bohaterem i ona działa na ciebie motywująco, to okej, ale zasadniczo porównywanie się z innymi nie robi ci nic dobrego. Więc pracuj nad tym, żeby jedyną osobą, z którą się porównujesz, jesteś ty sam z wczoraj i od siebie chciej być lepszy i nad sobą pracuj, ze sobą się porównuj, jaki byłem, co już mi się udało osiągnąć, ale cały czas rób to z takim poczuciem, że siebie wspierasz, a nie siebie hejtujesz, nie siebie potępiasz, nie po sobie jedziesz, nie sobie dowalasz, ale że siebie zachęcasz, że siebie motywujesz, że dajesz sobie wsparcie. Czerp z tego, co masz i przestań się porównywać z innymi, bo nic dobrego ci to nie daje. Jeśli chcesz pokochać siebie, obserwuj mój kanał.